Zmodernizowany port jachtowy w Wylazłowie w gminie Pęczniew nad zbiornikiem Jeziorsko nadal czeka na turystów, zwłaszcza wodniaków. Miejsca w marinie są, działa kapitanat portu i kemping. Turyści przyjeżdżają z całej Polski. Przystań do cumowania żaglówek i łodzi motorowych ma ponad pięćdziesiąt miejsc. W zeszłym roku nie udało się uruchomić zbudowanego kosztem ponad siedmiu milionów złotych budynku z hangarami na sprzęt o powierzchni ponad czterystu metrów kwadratowych.
Był gotowy, tym że no troszeczkę się to przedłużyło, bo wiadomo, że tam zawsze były jakieś niedociągnięcia, ale w tym roku już od czerwca funkcjonuje.
A ten port był tutaj potrzebny już bardzo dawno.
Dlatego, że zalew jest jednak piękny. Mnóstwo ptaków. No, ryb przyznam, że nie widziałam ostatnio. Nie widziałam, żeby ktokolwiek łowił tutaj ryby, ale naprawdę okolica jest przepiękna.
Polecano nam też e, świetne jedzenie i dlatego przyjechaliśmy, tak? Bardzo fajne są tutaj też, e, muszę powiedzieć, miejsca, które warto zwiedzić. E, na przykład zamierzamy jechać do Uniejowa.
Rozbudowany port ożywił tę część Jeziorska, największego w Polsce środkowej zbiornika retencyjnego.
Jestem zaskoczony nawet, że tyle łódek jest, bo naprawdę liczyłem, że jak będzie piętnaście osiemnaście łódek w tym sezonie, to będzie sukces, a jest ponad czterdzieści pięć.
Port w Wylazłowie zaprasza wodniaków do końca września, zaś innych turystów o każdej porze roku.